Panie Boże, w tej świętej chwili staję przed Tobą z otwartym sercem, ufając w Twoją miłość, która leczy, przemienia i odnawia. Jezu, Ty, który dotykałeś chorych, podnosiłeś zmęczonych i przywracałeś nadzieję tym, którzy już jej nie mieli. Dotknij teraz także mojego życia. Niech Twoje światło wejdzie tam, gdzie jest ból. Niech Twoja miłość wypełni to, co puste. Niech Twój pokój uciszy każdy niepokój w moim sercu. Panie, wylej na mnie uzdrowienie, które pochodzi z wysokości. Uzdrowienie ciała, umysłu i duszy. Obmyj moje serce z ran i uraz. Wzmocnij moje zmęczone kroki i odbuduj wszystko, co zostało złamane. Jezu, prowadź moje myśli, uspokój moje lęki, oświeć drogi, których nie potrafię zobaczyć. Niech każdy mój oddech będzie dowodem Twojej opieki. Niech każda spadająca łza zamieni się w siłę. Niech każdy ból stanie się ziarnem cudu. Boże miłości, oddaję Ci moje dziś, moje jutro i całe moje życie. Dotknij mnie swoją łaską i spraw, aby narodziło się we mnie nowe życie, pełne nadziei, wiary i sensu. Amen.